Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MarRez, ha, ha, ha. Odzywam się po tak długim czasie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam was w The Sims 3. Dzisiaj postanowiłem, że zrobię taki, nie wiem jakby to nazwać, challenge, że każdy pokój w pomieszczeniu w domu będzie odpowiadał jednemu wylosowanemu dodatkowi do The Sims 3, dodatkowi akcesoriami, więc jeżeli też taką zasadę sobie zrobiłem, że jeżeli zabraknie mi jakichś przedmiotów, czy tam ścian, pomalowania, czy podłogi, to użyję po prostu podłogi z The Sims 3 podstawki, jeżeli nie będzie w danym dodatku albo akcesorium jakiegoś tam obiektu. To taki dodatek, że tak powiem. Zauważyłem, że większość youtuberów to nagrywa, więc postanowiłem, że i ja nagram, no czemu nie, może coś z tego wyjdzie i zobaczymy, czy w ogóle coś wyjdzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, wybrałem ten dom. Ogólnie to jest, ten dom jest z jakiegoś miasta Auberon, czy jak to się tam nazywa, to miasto jest w ogóle z internetu. Kiedyś w nim grałem i trochę się pobugowało po jakimś czasie, więc przeniosłem swoją rodzinkę do innego miasta, tym razem do miasta z The Sims 3. Ja wybrałem chyba Isla Paradiso, ale ściągnąłem tego patcha do Isla Paradiso, który sprawia, że jest płynniejsze. Nie patcha, tylko fixa, co ja gadam. Jest płynniejsze i jest nie tak się nie zacina. Też mam smooth moda, czy jak to się tam też nazywa, że gra chodzi tak płynniej, chociaż wy tego nie widzicie, bo troszeczkę to, ale musicie mi zaufać na słowo, że chodzi płynniej i tak się nie laguje. Chodźmy do naszego koła. Widzicie ciemność? A teraz już nie. To jest koło maszyny losującej, znaczy koło fortuny, czyli coś takiego jak, wiecie, w telewizji leciało i prowadził to Rafał Brzozowski. <laughs> Moja babcia to lubiła oglądać. Mamy tutaj wszystkie dodatki i akcesoria, które posiadam do The Sims 3. Nie mam tylko Katy Perry, Słodkie Niespodzianki, a szkoda, bo zawsze chciałem, żeby moi Simowie mieli staniki w kształcie rożków do lodów albo w kształcie babeczek, a tu dupa. Nie mam tego, nie zdążyłem tego kupić, kiedy to usunęli z Origina. Bu, masakra. Dobra, lecimy. Ciekawe, co mi wylosuje.
To ma jakąś muzyczkę? What the fuck? The Sims 3 zostań gwiazdą. No to high choice, czy jak to się tam nazywa. Możemy zrobić The Sims 3 zostań gwiazdą, ale możemy zrobić salon. To będzie salon wtedy. Tutaj będzie salon The Sims 3 zostań gwiazdą. Zobaczymy, co oni tutaj oferują. Czy są jakieś... Są jakieś ściany. Wow. Dobra, weźmiemy sobie to i weźmy coś z podstawki, bo nic tutaj nie ma takiego za specjalnego, więc będziemy sobie jakiś dywan. Taki może sobie weźmiemy dywan. Niestety nie mamy żadnych małych ozdób z tego dodatku. Bo nie ma. No, bo czemu, nie? Dobra, weźmiemy sobie takie coś. Nie zmieści się tu, kurde. Niestety jestem zmuszony użyć coś ze The Sims 3. Więc weźmiemy sobie jakieś roślinki takie małe z The Sims 3 podstawki, czyli takie coś standardowe. Ja zawsze biorę takie, więc nie dziwcie się, że tak jest po prostu, nie? Dobra. Salon prezentuje się tak, trochę bidnie, no ale cóż, może jeszcze zmienię kolor tego kominka na jakiś inny. O, zostawmy taki. Jest ładnie, pięknie, super, zajebibi. Zajebibi! Pięknie. Trochę biednie, ale pięknie. Jest super. Dobra, lecimy z kolejnym. Zobaczymy, co tym razem wylosuje nasze koło fortuny. I tym razem zrobimy kuchnię. Dobra. Jednak nie zrobimy kuchni. Zrobimy pokój. Zrobimy sypialnię. Będzie super. Będzie super, ja wam to mówię. Będzie super. Sypialnia będzie tutaj. O, w tym miejscu, tutaj. Zmieniamy sobie na luksusowy wypoczynek, luksusowy wypoczynek, luksusowy wypoczynek, luksusowy wypoczynek. Gdzie to jest? Gdzie jest luksusowy wypoczynek? Hej. To jest taka romantyczna, taka, o, takie coś. Czy coś z luksusowego wypoczynku mamy? Pewnie nie. Wątpię w to właśnie, że coś jest z luksusowego wypoczynku. No oczywiście, że nie ma.
Więc jestem zmuszony, żeby wziąć coś z podstawki. Dobra, słuchajcie, zostaniemy na takim etapie, bo ja kompletnie nie mam pomysłu na to pomieszczenie, bo te akcesoria są też trochę biedne. No, aktualnie to wygląda tak. Całkiem nieźle w sumie. <laughs> Ale zobaczymy co... O, może zmienię kolor drzwi. Tych tutaj... To są te? Tak, to są te. Na białe. O. Że tu będzie taki kolorek, a tu będzie biały kolorek, więc no, zostawmy to tak, jak jest. Teraz zabierzemy się za łazieneczkę. Proszę bardzo, tu będzie łazienka. Lecimy do naszej maszyny losującej i losujemy kolejne akcesoria, jakie wykorzystamy. The Sims 3 zwierzaki. Czy ze zwierzaków było? Jakiś kibel czy coś? Chyba coś było. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co, lecimy dalej z budowaniem. Z łazieneczką. No dobra. Łazienka jest na takim etapie. Nie zmieniałem w ogóle podłogi i ścian, bo zauważyłem, że są czarny prysznic i czarna wanna. I w sumie też jest czarny kibel i czarna umywalka. A to też musi być czarne. Sorry. Sorry. Chociaż zróbmy nie, czarne. Tutaj wiszą lampy naftowe i taka oto lampa. Tak się prezentuje łazieneczka. Teraz czas na, no, można wziąć kuchnię na ruszt, że tak powiem.
Więc co? Tu będzie kuchnia, a tu będzie jadalnia. Więc robimy kuchnię, a za chwilę jadalnię. Losujemy kolejny dodatek. The Sims 3, studenckie życie. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> W sumie to ja sam jestem ciekaw. Dobra, mamy studencką kuchnię. Położyłem dwa krzesełka, które są ze studenckiego życia. Tutaj mamy obrazki ze studenckiego życia. Tutaj też mamy jakiś obrazek ze studenckiego życia. Reszta jest z... A, i telewizor też jest ze studenckiego życia. A reszta jest z podstawki, bo kompletnie nie ma nic. Nie ma żadnych blatów, nie ma żadnych stołów. Są tylko jakieś etażerki, stoły do kawy, biurka i wszystko. O, to mogłem położyć chociaż, no ale to by się nie zmieściło. <laughs> Więc tak się prezentuje studencka kuchnia, proszę bardzo. Nie umiem tak pokazywać, ale co to tu robi? Won mi z tym. Tak się prezentuje i tak wygląda. Studencka kuchnia. Zabieramy się za jadalnię. Zobaczymy, co tym razem mi wylosuje koło losujące, koło fortuny. The Sims 3 impreza w plenerze akcesoria. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Lecimy z tym koksem. Tak się prezentuje. Myślałem, że będzie gorzej, a jakoś tak przyzwoicie nawet to wygląda. Najbardziej mi się podoba to, że te lampy fajnie się komponują z tą cegiełką na ścianie. Krzesełka, praktycznie wszystko jest z dodatku The Sims 3, z akcesoriów, przepraszam, z The Sims 3 impreza w plenerze akcesoria.
Więc wszystkie obiekty oczywiście, bo ścian i podłogi w ogóle nie zmieniałem, jak zauważyliście. Szkoda, że nie ma zasłonek, bym je po prostu tutaj zrobił takie rolety fajne i by było cacy. Widzę, że tutaj mamy jakiś niezagospodarowany pokój, więc postanowię go jakoś zagospodarować i zobaczymy, jaki dodatek bądź akcesoria wylosuje moja maszyna losująca. O, The Sims 3 4 pory roku. To się fajnie składa, bo mamy tutaj fajną ścianę w takie brzozy. I nie będę praktycznie też... O, może tutaj walnę tak też brzozy dawać mi tutaj. Tutaj jeszcze walniemy takie brzozy. I tutaj nie trzeba nic zmieniać. Zostawimy takie gołe ściany tutaj, w sensie taki kolor ścian tutaj i tutaj. No dobrze, to co? Lecimy z tym koksem, nie? I oto tak się prezentuje ta sypialnia, taka mini sypialnia można powiedzieć. Mamy takie białe łóżko i no, nie zmieniałem praktycznie ścian, tylko tutaj dołożyłem, tak jak zauważyliście na początku. Mamy lustro, mamy komodę i praktycznie wszystkie rzeczy, praktycznie wszystkie rzeczy są z The Sims 3. 4 pory roku. Tu mamy kolejny pokój do zagospodarowania i błagam, niech mi maszyna losująca wybierze The Sims 3 Rajską Wyspę, bo ja tak chcę. Bo po zobaczeniu tych ścian, które są na... tych ścian, które są na ścianie, tak. Tej tapety, która jest na ścianie, to pomyślałem od razu o The Sims 3 Rajskiej Wyspie, więc błagam, niech będzie Rajska Wyspa. Okej. Może być. Damy radę.
Chciałem, żeby to był jakiś magiczny pokój, w sensie dla czarodzieja, ale postanowiłem, że to będzie pokój dla wróżki. Tak się oto prezentuje. Wszystkie obiekty są z The Sims 3, nie z tego świata. Zmieniłem tylko też panele na... Widzicie, jak się nie nagrywa od dłuższego czasu, to później się nie wie, co ma gadać. <laughs> Zmieniłem ściany na takie panele, a podłogę zostawiłem na taką, jaka była. Taką, jaka była. Także tak się prezentuje The Sims 3 nie z tego świata. Pokój z The Sims 3 nie z tego świata. W ogóle fajna jest ta pościel, taka leśna. I w ogóle to łóżko jest takie fajne, leśne. Podoba mi się. Lecimy dalej. The Sims 3 po zmroku. Mam pomysł. Zrobimy imprezowy pokój. Tu będzie imprezowy pokój, można tak powiedzieć. No to co? Zmieniamy sobie na po zmroku.
Miał być imprezowy pokój, a wyszedł pokój z grami. Tutaj mamy, jak się to nazywa? Bomblobar. Okej. Taki kącik do siedzenia. Mamy tutaj kącik do gier, czyli mamy rzutki i mamy automaty do gier. Tak się to prezentuje. Lecimy z kolejnym dodatkiem. Zobaczymy, co tym razem mi maszyna losująca wylosuje. The Sims 3 wymarzone podróże. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zrobimy to tutaj. Zrobimy taki przedpokój z wymarzonych podróży. Plącze mi się język. Jest już za 5, będzie północ, a ja już zaczynam gadać pierdoły. O, masakra. Dobra, bierzemy wymarzone podróże. I co, lecimy. Okej, nie miałem w ogóle kompletnie pomysłu, jak zagospodarować to pomieszczenie. Ten korytarz, który tutaj mamy, bo praktycznie z The Sims 3 wymarzone podróże też nic specjalnie szczególnego nie ma. Poza tymi kamieniami, które możemy położyć i będą imitować ławeczkę do usiądnięcia sobie. Ogólnie chciałem, żeby to było takie stylizowane żeby to szło w kierunku Egiptu. Bo mamy tutaj oczywiście palemkę. Mamy jakieś miecze, ale one są bardziej podobne do Azji. Tutaj jakieś cibora papirusowa. <laughs> Tu mamy oczywiście Egipt. Położyłem tutaj też dwie rzeźby takiej pani, która trzyma coś. A tutaj mamy pokaz siły. Faceta, który pręży mięśnie. Powiesiłem też lusterko, jakieś wachlarze, które są związane z Azją, ale powiedzmy, że taka nutka azjatowości niech też będzie w tej egipcjowanowości. I jakąś kanapkę, kolebka cywilizacji, proszę bardzo. I tutaj też coś wisi, jakiś obraz. Też z Francji. No to też mamy malutką nuteczkę francuzowości.
O nie, czas skończyć, czas skończyć, czas skończyć. Dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek, bo ja już nie mam siły. Wykorzystałem 7 dodatków i akcesoriów w sumie do The Sims 3. Tutaj mamy luksusowy wypoczynek, tutaj mamy Zostań gwiazdą. W tym oto miejscu mamy The Sims 3 zwierzaczki. Tutaj mamy wykorzystane The Sims 3 wymarzone podróże. Tutaj zaś mamy wykorzystane The Sims 3 imprezę w plenerze akcesoria. Tutaj mamy wykorzystany, no po części wykorzystany dodatek The Sims 3 studenckie życie, no ale powiedzmy ta kuchnia wygląda jak typowa studencka kuchnia w The Sims 3, tylko trochę gorsza. A tutaj mamy w tej sypialni wykorzystane obiekty z dodatku The Sims 3 4 pory roku. O nie, i zapomniałem jeszcze o tych dwóch pomieszczeniach, bo tutaj mamy wykorzystane The Sims 3 nie z tego świata, a tutaj mamy wykorzystane obiekty z The Sims 3 nie zostań gwiazdą, co ja pierdzielę. The Sims 3 po zmroku. Tak, The Sims 3 po zmroku. Tak, moi drodzy. Czyli w sumie wykorzystałem 9 dodatków i akcesoriów. W sensie obiektów z tych pakietów. Dobrze, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli chcecie, to udostępnię Wam ten dom w galerii The Sims 3 w giełdzie wymiany. O ile wiem, jak nie pamiętam, jak to się udostępnia, a coś tam ogarnę. I co? Trzymajcie się i do następnego jakiegokolwiek odcinka. Aha, i jeszcze na koniec, jeżeli dotrwaliście, to chciałem Wam powiedzieć, że prawdopodobnie, ale jeszcze będę dawał Wam o tym znać, pojawią się live'y na moim kanale, <laughs> bo tak po prostu chce mi się live'ować i trochę z Wami pogadać, że no tęsknię trochę za tym. A poza tym mam troszeczkę lepszy internet, który mogę wykorzystać w jakiś sposób, bo nie jest aż tak tragiczny, tak jak tamten mój poprzedni, bo tamten mój poprzedni internet był masakryczny i nie dawało się w ogóle ani live'a zrobić, ani pobrać jakiejkolwiek gry i w ogóle masakra była. Także no, będę Was informował o live'ach i będę dawał informacje o live'ach na grupie, na którą Was serdecznie zapraszam. Link jest w opisie filmu tego, więc no, serdecznie Was zapraszam też do subskrypcji kanału. Nie wiem, jak często będą się pojawiały filmy, <laughs> zobaczymy. Niczego nie obiecuję, że będzie to często, ale zapraszam Was do subskrypcji kanału, żeby dostawać informacje, może coś się pojawi, a może nie, a może coś. Zobaczymy. <laughs> Trzymajcie się i do następnego razu. Zobaczymy kiedy. Cześć!